Słuchajcie tej historii. Przechodzę sobie koło sklepu z KFD, podbiega do mnie typ i się mnie pyta, czy chcę najnowszy hydrolizat z KFD. Mówię, że jasne, że chcę. A on mi mówi, że da mi ten hydrolizat, jeśli da mu się podotykać za penisa. Mówię, jak podotykać za penisa? On normalnie. Podotykam, pomacam, poliżę. Ja pierdolę, co za typ. Chorzy ludzie na tym świecie, chorzy ludzie. Uważajcie na siebie, uważajcie na siebie. Chodząc stąd, z tego oto miejsca, jedyny słuszny moment, powiedzmy, po wyjazdu stąd, to jest ten widok. Widok mojej maszyny. Where do you go, my lovely? Do, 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 do. Where do you go? I wanna know. Jadą, co? Marcinek z kopalni wyszedł i od razu mu taki music napieprza. O! Wiecie, czemu mam taki strój? O kurwa, uwaga. Coś dużego. Dlatego mam ten strój, żeby wam przypomnieć, jaki jest jedyny słuszny kod na Monstera. Monster. Produkty. Jest to paleciak, rozumiecie? A druga sprawa jest taka, dlatego mam ten strój, żeby być lżejszym. Żeby nie ważyć 107 kilo i się podciągać, tylko 105 na przykład, nie? Rozumiecie to, a? KFD i paleciak, i dupeczka.
Jedziemy spać. Raz, dwa, trzy, cztery.
No widać, że ma dildo schowane pod pachą.
Gdzie rekord, kurwa? 7, 8.
Jest w gazie, kurwa. Chopie. O, jest idealnie.
Analnie.
Coś pięknego, kurwa. Bez bólu. Minimalny taki uścisk jest. Że kurwa zajebiście. Chyba przez to, chyba przez Monster Power daje mi tyle siły. Orzełeczka nie ma, ale orełka nie ma, ale jest flaga, jest KFD. Jest ciastko. I jest 110. Trzecia seria. Wlezymy se na woga. Cyk. 106 kilo, kurwa, prawie tyle co Sebastiani, co Sebix. Patrzcie, co tu jest. Paczucha. To jest paczyszko, paczysko. I moja sztanga. Tak, Sebastianie. Moja sztanga. Musiałem ją do tego dać. Do ropy, żeby te zardzewiałe elementy wróciły i żeby łożyska mogły się kręcić, bo się nie kręciły, bo były zardzewiałe. Także jadę na Smart Gym, bo przyjeżdża bardzo silny facet i będzie ciągnął. A chciał pociągnąć na tej oto sztandze, więc ja jako dobry Marcin mu udostępnię tą sztangę. Odprowadzajcie swoje ukochane na spacer. <laughs> Idzie to przez Halemba. No nie ma to reklamówka z Biedronki. Nie jest to to samo, fakt. No ale też nie jest źle. Idę ze sztangą se. Sztanga i kot. Przyjechał. Wiecie, kto to jest? Nie wiecie, może wiecie. Jakub Sarnicki.
Pseudonim Sarna.
Sarna.
Sarna Żor.
Zobaczycie, ile on dzisiaj pociągnie.
Jak już do Paleciaka przyjechałem, No to trzeba 300 kilo pociągnąć.
To musisz ściągnąć. Tak jest i tak będziemy chcieli, nie? Kurde, a mi patrzcie, co przyszło. Gladiatory, na nadgarstki, neopreny, dwie koszulki, nowy ten slim i tu mam jeszcze czarne taśmy. Także oj, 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 co za paczunia, dziękuniunie. I pamiętajcie tylko na kod Paleciak, kurwa.
Ostatnio no, jakieś rysujesz, jakieś pierdolę robisz. Akcesoria jakieś.
No niestety, no bark nie pozwala dalej. Dalej nie pozwala. No, możesz z 2,5 dołożyć, wiesz? Opie, to jest proca. Moja szkoła, jak nic. <laughs> Moje filmy na YouTubie, widzisz, jak to działa? <laughs> <laughs> 200 kilo, kurwa. Paris, widzisz, kto tu przyszedł? Co to za koszulka? Chyba twoja, co? Widzisz? Kurwa. A my już mamy 220. No i zaraz będzie robić Kuba z tym cardio. Ja dzisiaj robię nie trening. Raz. <laughs> Dalej rozgrzewka. Ćwiara na razie. O. No, dobra. Znaczy, uwierzcie mi, że tu jest 250. Możecie mi nie wierzyć, ale uwierzcie. To, że to było tak lekko, to inaczej to nie było 250.
Nie jest to
<laughs> Przyjechali dziki z Żory i patrzcie, już nie ma ciężaru. <laughs> A ten nie, a temu jeszcze mało, kurwa.
300 kilo dzisiaj będzie wyjaśnione.
Tak jest, wyjebane. Pozdrawiamy Mateusza Pawlikowskiego z tej strony.
Na 150.
Jak widzicie, łapy też nie ma. Dawaj lekko. Był pomysł 300, ale tutaj jednak idziemy 290 jeszcze.
Jedną serię rozgrzewkową jeszcze i
Tak, ostatnia <laughs> rozgrzewkowa i potem idziemy na 300. Seba, może ta sztanga nie pęknie. No, ładnie, ładnie. Dawaj! Dawaj, dawaj, idzie już. Dawaj. Trzy. Dawaj, ciąg, ciąg, ciąg na siebie. Pójdzie piąty, pójdzie, dobrze. <laughs> Jebany. Sześć. Dobrze, kurwa, dobrze, dobrze. <laughs> Patrzcie.
300 kilo wyjaśnione, 300 polskich kilogramów.
Tak.
Jeńców nie bierzemy.
No, łapy nie ma, 100 kilo jest. A pomyślcie sobie, jakby jeszcze miał z Monstera nadgarstki, nie? Paski na nadgarstki.
To jeszcze dodatkowe 50.
320 na 8 by szło. Tu łatwo, lekko. Także Instagram, Sarna Powerlifting. Kurwa, zaraz obserwować, bo naprawdę jest się od kogo uczyć. Kurwa, 300 kilo lekko. 120, 200, 230, 250, 270, 300. Amen. Widzicie? Idzie zrobić 300 kilo i zostawić tak strefa. Dosie, dosie. Najważniejszy element treningu, kurde, sprzątanie po sobie. Proszę bardzo. Teraz <laughs> rozgrzewka, rozgrzewa się. Rozgrzewa się 220 i chcę zrobić 250 na ilość powtórzeń, nie? No jest szalony, nie? Jest szalony. Pamiętaj, kolana do przodu maksymalnie. O. O. Dawaj jeszcze. Dawaj na siebie, no. No. Tylko nie brakuje tej głębokości troszkę, nie? Także jak wiecie, to też wpadł temat koszulek z różnymi hasłami, Team Paleciok, Team Napleciok i tak dalej. Także możecie się za niedługo spodziewać takich rzeczy jak koszuleczki. Myślę, że się będzie podobać.